Marcin, dzięki wielkie za wprowadzenie. Szczerze mówiąc, pomogło nam, myślę, poprowadzić tę debatę Super. Spójnie i, i pokazało dużo punktów wspólnych pomiędzy polskimi, zagranicznymi doświadczeniami. A jak sama rozmowa wyglądała z Twojego punktu widzenia?
Myślę, że to było bardzo, bardzo interesująca dyskusja. Trzech gości z przedstawicieli biznesu plus Pega jako partner technologiczny. Biznes, różne doświadczenia, różny poziom dojrzałości, różny etap myślenia o personalizacji, różne rynki. To, co było fantastyczne, to, że tam jest wspólny mianownik, tak? Mieliśmy konsensus, że rzeczywiście personalizacja, taka indywidualizacja interakcji z klientem i relacji jest przyszłością, tak? Też był konsensus odnośnie tego, że to nie jest tylko technologia, to jest enabler, ale to jest też istotna zmiana w ogóle sposobu funkcjonowania organizacji po stronie biznesowej. Jak, jak zarządzamy kanałami, jak mierzymy sukces, jak łamiemy trochę te takie silosowe organizacje. Więc myślę, że to, że to jest naprawdę była świetna dyskusja, a też okazuje się, że spójna z tymi badaniami, które ostatnio robiliśmy, tak? I, i raport odnośnie właśnie personalizacji i inwestycji w technologie martechowe też w najbliższych tygodniach się ukaże dla rynku, więc to też będzie ciekawa lektura dostępna dla wszystkich.
Super. Myślę, że widać też było, jak duża jeszcze jest droga do przejścia, żeby personalizacja rzeczywiście zadziałała w takim stopniu, w jakim klienci by chcieli, ale ona dzieje się tu i teraz. Także świetny moment, żeby o tym porozmawiać.
Tak, prawda? A to będzie na pewno dla wszystkich pasjonująca podróż.
<laughs> Tak, dzięki wielkie.